Moi drodzy, daliśmy się wmanipulować w ten świat. Świat narzucił nam konkretny sposób myślenia i tak jak Neo widzi w Matrixie, dochodzi do wniosku, że to, co ma przed oczami, to, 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 to nie jest realny świat. Tak samo my musimy zobaczyć, że faktycznie daliśmy się wmanipulować i świat został nam narzucony. I my musimy, zanim dojdziemy do tego, jak mamy, co mamy zrobić, żeby, żeby wyjść z tego Matrixa, musimy sobie odpowiedzieć na parę pytań i zobaczyć, że faktycznie naprawdę było bardzo wiele źródeł, skąd dostaliśmy wręcz konkretny sposób myślenia i świat pokazuje nam, że, że, że nie, że nie potrzebujemy myśleć. Dostamy, dostaniemy odpowiednie gotowe schematy i my się nie mamy zajmować myśleniem. Popatrzcie, to nawet nie, to nawet nie była zła intencja, tylko po prostu taki mechanizm automatyczny. Rodzice, telewizja, szkoła, znajomi, szef, przyjaciele, rodzina, internet. Wszystko idzie w tym kierunku, że mamy po prostu z zewnątrz sterowność. Mamy przytłoczenie światem i zawężoną w ogóle perspektywę. Jesteśmy przemęczeni, do tego dochodzi depresja, do tego dochodzi przytłoczenie, mamy jakieś problemy w pracy. Z tego wychodzą złe relacje, z tego wychodzi negatywny wpływ na zdrowie. Gdybyśmy zobaczyli, jak wiele cały czas przychodzi do nas informacji, jak wiele cały czas, jak, jak mocno pracuje nasza głowa. My często nie pracujemy fizycznie, często nasze mięśnie sobie odpoczywają, ale nasza głowa ze względu na telewizję, ze względu na innych, ze względu na internet, nasza głowa po prostu pęka od roboty i naprawdę świrujemy. I w tym momencie naprawdę już zostaje psychiatr, albo psychiatra, albo naprawdę konkretne przemyślenie, opisanie, jaki jest wynik w naszym życiu, skąd to się w ogóle wzięło, jakie działania, jakie sytuacje doprowadziły mnie tu i teraz do takiego sposobu myślenia i co ja mam z tym zrobić, żeby nie zwariować, żebym ja mógł być wewnątrz sterowny, żebym ja w końcu mógł odzyskać realnie wpływ na swoje życie. Popatrzcie, Musimy, jakie są przekonania i jakie są niewidzialne hamulce? Zastanów się, czy są twoje i czy są prawdziwe. Wrzucam ci tu tylko parę takich, takich przekonań, które, które ja słyszę na szkoleniach, które sam u siebie zauważyłem i zobacz, czy one są twoje, czy twoim zdaniem są prawdziwe. Na przykład e, odnośnie finansów, że ci to mają szczęście, kasa nie jest dla wszystkich, że wszystko drożeje, że kasa znika sama, że jest ostra inflacja, że wszyscy nas okradają, że lepiej pożyczyć i lepiej pożyczyć albo lepiej nie pożyczać, że zawsze będzie tak samo. Odnośnie pracy, zobaczcie, pytanie, gdzie ja znajdę inną pracę, żeby mnie tylko nie zwolnili, co ja mam, co ja w ogóle mogę robić innego, że mogę wziąć pracę do domu, że sam zrobię to szybciej, tak, tak menedżerowie często zamiast pracę dawać pracownikom mówią, sam to zrobię szybciej, szybciej i lepiej. I wiem już wszystko. Zobaczcie, jeżeli chodzi o zdrowie, w tym wieku to już tak, w tym wieku to już tak jest, przez chemię, że to przez chemię w jedzeniu, że kto by tam miał czas na jakieś ćwiczenia, że najpierw to trzeba na to wszystko zarobić, że narzekasz jak zwykle, ogarnij się, a nie marudź. Jeżeli chodzi o rodzinę, że dzieci, dzieci wszystkie są takie, że teściowa to już tak ma, że z rodziną to dobrze tylko na zdjęciach, że może, że może lepiej się rozstać, jeżeli są jakieś na przykład problemy. I tak samo w rozwoju, że kto ma na to czas, że to, że to jest mydlenie oczu, że ja mam już wszystko, co trzeba, jeżeli chodzi o, o rozrywkę, że to są w ogóle nieważne i niepotrzebne sprawy, że ja nie mam na to ani czasu, ani pieniędzy, że książki to nie są dla mnie. Jeżeli chodzi o duchowość, no to ona jest oczywiście tylko dla nawiedzonych, że wiara nie jest potrzebna, że tam chodzi tylko i wyłącznie o kasę, że to są niepotrzebne bzdury. No i jeżeli chodzi o przyjaciół, że ja nie mam na to czasu, że tylko cię przyjaciele obgadają za plecami i że to są nieważne sprawy. Zastanów się w tych obszarach, jakie są twoje przekonania. Zobacz, zastanów się, to, to też jest jedno z kolejnych ćwiczeń coachingowych. Jeżeli temat twojej duchowości, jeszcze, jeżeli temat twoich przyjaciół, jeżeli temat twojego zdrowia, twoich pieniędzy, jeżeli on nie wychodzi tak jak trzeba, jeżeli w skali od jeden do dziesięciu nie jest na osiem, na dziesięć, to zastanów się, jakie są twoje przekonania, skąd te przekonania się wzięły, bo jeżeli chcemy zaraz pracować nad przekonaniami i nad wewnątrz sterownością, nad tym, jak przejąć Jak przejąć władzę nad w ogóle swoim sposobem myślenia, swoim sposobem działania, to za chwilę będziemy mówić o przekonaniach, a my tu i teraz musimy wiedzieć, skąd te przekonania się wzięły i jakie w ogóle są nasze przekonania, bo często my działania, my, my często działamy według przekonań, a nawet nie wiemy, że takie, a nie inne przekonania mamy. Działamy.